W tym filmie przedstawię wam 5 różnych rzeczy, które mogłyby uratować Brawl Starsa. Tak, ostatnio jeden z widzów napisał właśnie, żebym stworzył taki film, pozdrawiam ciebie serdecznie. No i postanowiłem, że stworzę taki film i dzisiaj specjalnie dla was powstała lista 5 rzeczy, które mogłyby uratować Brawl Starsa. Tak jak każdy wie, Brawl Stars no niestety znajduje się w bardzo krytycznej sytuacji. Coraz to mniej graczy gra w tą grę i można to bardzo łatwo rozpoznać po tym, co ludzie w ogóle piszą. Dostaję mnóstwo komentarzy, że ta gra upada, że po prostu ta gra już nie ma sensu. No i postanowiłem, że przedstawię wam 5 rzeczy, które mogłyby uratować tą grę. I od razu zaznaczam na samym początku odcinka, że ostatnia rzecz, którą wam dzisiaj przedstawię, to jest rzecz, która najbardziej mogłaby naprawić Brawl Starsa, która rzeczywiście mogłaby Brawl Starsa znowu wznieść na sam szczyt. Dobra, zaczynamy z pierwszą rzeczą, która powinna wrócić do Brawl Starsa i są to stare karnety zadymiarskie. Aktualnie, tak jak wiecie, mamy system karnetów zadymiarskich, gdzie co 30 dni mamy nowy karnet i w sumie mamy 50 różnych poziomów karnetu zadymiarskiego. Zazwyczaj dostajemy tutaj takie nagrody jak kredyty, błyskotki, ostatnie nagrody to są skiny, ale ogólnie to nic ciekawego tutaj nie ma. Nie oszukujmy się, kiedyś karnety zadymiarskie były o wiele ciekawsze. Po pierwsze miały 70 poziomów, po drugie o wiele łatwiej się je wbijało i pod koniec zawsze można było odebrać o wiele lepsze nagrody niż losowe stardropy. No i kiedyś karnety zadymiarskie po prostu były lepsze. Każda osoba, która grała w Brawl Starsa 3 lata temu, 4 lata temu wie, o co mi chodzi, ponieważ kiedyś karnety były według mnie o wiele lepsze i o wiele ciekawsze. Po prostu nagrody były ciekawsze. Dostawaliśmy skrzynię zamiast jakiegoś golda, zamiast błyskotek. Teraz każdy ma mnóstwo golda, mnóstwo błyskotek. Tak jak widzicie, teraz właśnie dostałem darmowe 50 monet. No i każdy wszystko ma naprawdę dużo. Każdy ma dużo monet, każdy ma dużo błyskotek i teraz te karty zadymiarskie po prostu nie mają sensu, ponieważ no tak szczerze mówiąc, ja jako osoba, no zobaczcie, mam 30 tysięcy błyskotek, 100 tysięcy monet, 500 gemów, po co mi jest kolejny karnet zadymiarski, co on mi tutaj da? No kolejne 1000 monet, no nie potrzebuję tego, więc tak szczerze mówiąc te karnety dla takich osób jak na przykład ja, których według mnie jest trochę, no to dla takich osób te karnety nie mają sensu i stare karnety były o wiele ciekawszym rozwiązaniem. Dobra, przejdźmy do następnej rzeczy, która znajduje się na tej liście. Jest to rzecz związana z klubami. Otóż kiedyś system klubowy był o wiele lepszy. W dzisiejszych czasach, tak jak widzicie, mamy mega świnie, no i nie ukrywajmy tego, dużo osób nie gra w tą mega świnię, ciągle są problemy, w każdym klubie po prostu każdy się rage'uje, jak ktoś nie gra, mega świni i jest to po prostu męczące, że ktoś każe ci rzeczywiście grać tą mega świnię, ponieważ inaczej wyrzuci ciebie z klubu. Według mnie to kompletnie nie ma sensu i dlatego jakby Brawl Stars wrócił ze starym systemem klubowym, gdzie było jeszcze 100 osób, nie wiem, czy pamiętacie to, ale jeszcze 4 lata temu, właśnie 4 lata temu to zmienili, ale przedtem w jednym klubie mogło być 100 osób w jednym klubie, więc to naprawdę było mega fajnym rozwiązaniem, ponieważ każdy mógł wejść sobie do takiego klubu, nie było jakichś chorych ograniczeń, że musisz mieć przynajmniej 100 tysięcy pucharków, żeby dołączyć do naszego klubu. Nie. Kiedyś każdy do prawie każdego klubu był w stanie dołączyć. Jeśli byłeś zwykłym graczem, to dosłownie mogłeś wbić do prawie każdego klubu, który był w topce Polski, czy nawet i w topce świata. No i to rzeczywiście było fajnym rozwiązaniem, a w dzisiejszych czasach ten system klubowy jest po prostu zepsuty, no i coraz to więcej osób quituje Brawl Starsa, czyli po prostu przestaje w niego grać przez to, że te systemy klubowe są mega wkurzające, ale nie ukrywajmy, kluby są bardzo ważne, ponieważ kluby łączą społeczność Brawl Starsa. Dobra, przejdźmy do trzeciej rzeczy, która znajduje się na tej liście i też jest to rzecz związana z karnetami zadymiarskimi. Kiedyś karnety zadymiarskie, tak jak wiecie, kosztowały klejnoty, nie prawdziwe pieniądze i to było 100 razy lepsze rozwiązanie, jak karnety zadymiarskie kosztowały klejnoty. Ja mam wrażenie, że dosłownie w ten sam dzień, kiedy Brawl Stars postanowił, że karty zadymiarskie będą teraz kosztować prawdziwe pieniądze, że w ten sam dzień o wiele więcej graczy przestało grać po prostu w tą grę. Przez to, że no każdy, kto sobie zawsze kupował ten karnet zadymiarski za klejnoty, każda osoba, która po prostu nigdy nie wydawała pieniędzy na tą grę, sobie teraz mogła kupić karnet, ale nagle Brawl Stars postanawia, że trzeba kupić karnet za prawdziwe pieniądze i każda osoba, która nigdy nie wydała ani grosza na tą grę, przestała po prostu w to grać, ponieważ karnet zadymiarski jest jedną z najważniejszych rzeczy w tej oto grze i przez to każdy gracz, który był free to play, przestał grać, przez to, że no jedyną opcją, żeby zdobyć karnet, to jest wydawanie prawdziwych pieniędzy, a wiadomo, że nie każdy jest w stanie wydać prawdziwe pieniądze i przez to karnety zadymiarskie po prostu znowu upadły, czyli jest to kolejna rzecz związana z karnetami. Dobra, przejdźmy już do czwartej rzeczy. I czwarta rzecz to jest rzecz, której nigdy nie było w Brawl Starsie, ale według mnie powinni ją dodać i już mega długo mówię o tym, żeby Brawl Stars to dodał. I są to mini turnieje przeciwko zwykłym graczom. Tak jak wiecie, mamy rzeczywiście te turnieje esportowe, dużo graczy rzeczywiście próbuje tam się dostać, ale nie ukrywajmy, jest to po prostu dla osób, które są mega, ultra dobre. Jest to dla osób, które dosłownie są uzależnione od Brawl Starsa, które żyją z Brawl Starsa. Dlatego sądzę, że no, to coś nie ma sensu, ponieważ zwykły gracz Nie ma po prostu szans, żeby w ogóle próbować się dostać do tego. Dlatego sądzę, że Brawl Stars powinien stworzyć rzeczywiście mini turnieje dla zwykłych graczy, gdzie zwykli gracze grają kontra siebie. I nie chodzi mi tutaj o takie turnieje, które dostajemy od czasu do czasu, gdzie możemy dostać jakiegoś skina. Nie. Chodzi mi tutaj o prawdziwe turnieje, gdzie jest tabela graczy i rzeczywiście zwykli gracze są w stanie coś wygrywać. Oczywiście takie turnieje byłyby podzielone na osoby, które mają tam jakąś konkretną ilość pucharków i przez to te turnieje byłyby fair, ponieważ każdy grałby przeciwko osobie, która jest na podobnym poziomie, a nie, że zwykły gracz, który dopiero zaczął grać, gra kontra, nie wiem, najlepszego gracza świata. No to według mnie nie ma sensu, dlatego sądzę, że powinni dodać takie coś jak mini turnieje dla zwykłych graczy. Dobra, przejdźmy do ostatniej rzeczy. I ostatnia rzecz to jest ta rzecz, która dosłownie, no, naprawiłaby Brawl Starsa i nie byłoby potrzebne nic skomplikowanego. Wystarczy, żeby ta rzecz powróciła do Brawl Starsa. I są to, uwaga, OG skrzynie, czyli OG Brawl Box, OG Big Box i OG Mega Box. I nie chodzi mi tutaj o te skrzynie, które mamy teraz, czyli nie wiem, jakiś psikus Megabox, jakby Megabox Ziggiego. Co to jest? Według mnie powinni powrócić ze starymi Megaboxami, ze starymi Brawl Boxami, ze starymi Big Boxami, ponieważ to były najlepsze skrzynie. I chodzi mi tutaj o stare systemy, gdzie 5 przedmiotów to było słabo, a kiedy ktoś miał 6 przedmiotów, to było mega super i każdy się cieszył. Chcę, żeby rzeczywiście te czasy powróciły, gdzie megaboxy miały sens, a nie, że teraz dostaję 16 przedmiotów i jedyne co dostanę to jednego skina, który i tak mi się nie podoba. No nie ukrywajmy tego. Megaboxy, stare megaboxy sprzed 3 lat były 100 razy lepsze niż te skrzynie, te ala skrzynie, które dostajemy teraz, ponieważ to nie są takie, wiecie, prawdziwe skrzynie, które były kiedyś. I te skrzynie twórcy Brawl Starsa tylko dodali, według mnie przez to, żeby po prostu były, żeby nie było, że one zniknęły. Oni zauważyli, że to był błąd, że jakby usunęli te skrzynie, no ale no nie wrócili z tymi prawdziwymi OG skrzyniami, tylko wrócili z jakimiś podrobionymi. I dlatego sądzę, że te skrzynie aktualne nie mają sensu i powinni wrócić ze starymi skrzyniami sprzed 3 albo 4 lat. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten film podobał. To tyle, no jelo.